Zaczynamy przygotowania do pierwszego przeglądu folkloru ziemi szamotulskiej.
Będzie duża impreza, festiwal połączony z konkursem dla całej Wielkopolski, który nazywa się Jakżem Jechoł do Szamotuł.
Wydarzenia bezprecedensowego, które dla nas jako mieszkańców Szamotuł powinno być bardzo ważne, ponieważ będziemy tam mieli możliwość przesłuchania kapel, przesłuchania śpiewaków, obejrzenia występów zespołów, jak również gwary szamotulskiej posłuchania. To wszystko już 18 i 19 września w Parku Zamkowym, bezpośrednio w Zamku Górków. Tam będziemy prezentowali to wszystko.
Serdecznie już teraz zapraszamy.